Wiesz, co mówię, kiedy klient stwierdza, że moje usługi są za drogie? Zgadzam się z nim. Brzmi absurdalnie, prawda? Ale spójrz na to w ten sposób. Większość sprzedawców w tym momencie wpada w panikę. Zaczynają się tłumaczyć. Wcale nie jesteśmy tacy drodzy, nasze ceny są bardzo konkurencyjne, pozwól, że ci wyjaśnię. I właśnie wtedy przegrywają rozmowę, bo próbują kłócić się z emocjami klienta. A co robią najlepsi sprzedawcy? Mówią, całkowicie rozumiem, że to duża inwestycja. I dopiero potem dodają. Kiedy mówisz, że to za drogie, pozwól mi zrozumieć. Masz na myśli, że nie widzisz w tym wartości, czy po prostu budżet jest teraz napięty? I wtedy dzieje się magia, bo wychodzi prawdziwy powód. Jeżeli to kwestia budżetu, możesz zapytać, ok, czyli widzisz wartość, ale to nie jest dobry moment. To co musiałoby się wydarzyć, żebyśmy mogli to uruchomić? A jeżeli problemem jest wartość, powiedz, rozumiem, co musiałoby się zmienić, żeby to naprawdę było warte swojej ceny? Nie bronisz się, nie naciskasz. Pomagasz klientowi dojść do sedna i właśnie wtedy sprzedajesz. Z klasą.